Siemano moi drodzy, tu Paradoks, zapraszam do kolejnego poradnika ze stron przewodnika w Hogwarts Legacy. Znajdujemy się w skrzydle astronomicznym. E, dokładnie e, klasa zaklęć. Dobra, no i tutaj, żeby zdobyć tą stronę, musicie mieć Alohomorę poziomu drugiego. No i co? Idziemy tędy. Wchodzimy do góry. No i tutaj mamy zamek do otwarcia.
Alohomora.
Dobra, no i tutaj mamy
Revelio.
stronę. Gdzie ona jest? No tu gdzieś była. O, właśnie. Dobra, no i tutaj tu jeszcze mamy coś do pozbierania. Może będzie coś ciekawego. No nie, niestety. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Mam nadzieję, że przydatny. Jeśli tak, będę wdzięczny za łapkę w górę, za subskrypcję, za udostępnienie. To zawsze się pom- to zawsze pomoże rozwinąć się mojemu kanałowi. Dobra, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Hej!